Cześć, dzień dobry, dzień doberek wszystkim. Słuchajcie, korporatokracyjny plan demiczny. <laughs> Ciąg dalszy. Jak podaje dzisiejsze źródło RPPL Rzeczpospolitej, nie żebym specjalnie czytał, ale akurat w internecie mnie się wyświetliło. Koronawirus, nie zakrywasz twarzy, będziesz musiał przedstawić zaświadczenie. No, czyli nie tak jak dotychczas, że mogłaś się powołać, że lekarz ci nie pozwala i koniec, nie? Wiecie, przecież wszyscy już wiemy, że te maseczki nic nie dają, nie? Żeby maseczka działała, żeby nas chroniła czegoś, to musiałby być filtr w niej. Takie maseczki są o wiele droższe, szczególnie teraz, nie? Geszefty się liczą. I co? I 20 do 30 minut, nie dotykając jej oczywiście rękoma, dłońmi, można taką maseczkę używać jedynie. Później do kosza, nie? Nie na kurwa podwórko sąsiada. To tyle, jeśli chodzi o ten wstęp. Natomiast dalej jest napisane w Rzeczpospolitej tak. Od 1 września ma zostać wprowadzony obowiązek przedstawiania zaświadczenia o przeciwwskazaniach medycznych do zakrywania ust i nosa. Poinformował o tym podczas czwartkowej konferencji prasowej wiceminister zdrowia Sir Janusz Cieszyński. Przypomnijmy, iż za brak maseczki można dostać mandat w wysokości 500 zł. Ale to nie wszystko. Sprawa może też trafić do sanepidu, a ten może wymierzyć karę administracyjną nawet do 30 tysięcy PLN-ów. No. Dalej. Minister Łukasz Szumowski poinformował o zwiększeniu rygorów związanych z epidemią w 19 powiatach, w których sytuacja w ciągu 14 dni była najgorsza w ostatnich 2 tygodni. Ostatnio wzrosły liczby raportowanych przez nas zachorowań na COVID-a, <laughs> stwierdził. Dodał, że przeprowadzone analizy wskazują, że największe wzrosty w średniej dwutygodniowej notuje się w 19 spośród blisko 400 powiatów. W związku z tym chcemy w tych powiatach, w których jest największy wzrost zakażeń, wprowadzić z powrotem pewne obostrzenia i rygory, a w powiatach, które mają nieco mniej, procentowych zachorowań. Można powiedzieć żółtych, w cudzysłowie, te rygory w mniejszym stopniu, mówił. W czerwonych powiatach noszenie maseczek w przestrzeni publicznej będzie obowiązkowe. Kluby i dyskoteki pozostaną zamknięte. Duże imprezy masowe się nie odbywają. Tak to wygląda. Po prostu musimy trochę się otrząsnąć, mówił minister. O, aż mój pies zawarczał za drzwiami. O, drugi raz. O. I takie jest właśnie to źródełko RPPL dzisiejsze. Także wiecie, plandemia, korporatokracja. A nutami chyba sobie trzeba wysmarkać nos. O, aż mi się coś przetkało w prawym uchu. To jeszcze po bieszczadzkich nalewkach. Fajne było. No co? Więc nadal bezpieczniej drapać się po jajach. Lubię to robić w stylu Bandiego. Niż <clears throat> zakaszleć w tramwajach. No, taka sytuacja a la Lem, tylko my mamy dosyć już tych ściem, nie? O, czujesz oddech kosmity? <laughs> Zamiast gwiazd satelity. Szczęść Boże, wszystkiego dobrego. Naprawdę i nie dajmy się zwariować. No, buźka. A, i to nie są te jakieś z R czy coś, nie reklamuję, nie handluję okularami jeszcze, chociaż może zacznę, ale wcale nie muszą być z R czy z numerami, jak tam taka fajna firma jakaś sprzedaje w chuj pieniędzy, wystarczą naprawdę chińskie i żadnych kurwa testów, żeby sobie poprawiać wzrok lepiej niż tym kurwa gównem z Vision, z czegoś tam. No. Why? No, w tych wypadkach akurat AliExpress jest lepszy niż kurwa 5 stówek, bo te miałem wcześniej, już wiele lat temu, nie? A te mam od niedawna i wzrok mam coraz słabszy. Tyle, szczęść Boże, wszystkiego dobrego, nie dajmy się robić w chuja. Okej? No. Wielu osobom się nie podoba, tak rozumiem, nie? Że tak łączę te kurwa style jak krokodyle, ale no co zrobić? Jestem do chuja szczerym człowiekiem. No. A słowo kurwa w języku polskim to wiecie jakie jest? Zaraz mnie ktoś zgłosi i to nie pójdzie. Nie wiem jakie jest. Nasza cała konstytucja mogła się tak zacząć, nie? My, naród, kurwa jego mać polski, żądamy sobie spokoju świętego. Wszystkiego dobrego. Nie dajmy się zwariować. Wszystkiego dobrego. Aha, jeszcze kubki, jak chcecie, to nie wiem, czy jeszcze Andrzej ma, ale no, kto mógł zdobyć Puchar Polski w takich czasach? No oczywiście Cracovia, bo tylko my mamy taką <laughs> historię, zawsze w dupę bici, ciemię bici, ale niewyżyci i doświadczeni. A Chrystus kiedyś powiedział, że prześladowania są błogosławieństwem czy szczęśliwością, bo się nabywa wiedzy, nie? I człowiek staje się poraniony, pobliźniony, wiecie, traumy tu, nieprzespane noce.
Dzięki za lajka, ale nie dajmy się zapakować w koce. Szczęść Boże.